Mary Jane Watson, zastępczyni redaktora, początek notatek. Moje źródła mówią, że Magia szykuje się do powrotu. Dawne rodziny przestępcze zostały prawie wyeliminowane, ale teraz zajmują miejsce Fiska. Starzy Donowie niby zgodnie przez lata współpracowali, ale że zrobiło się miejsce na górze, zapowiada się walka o władzę. To tylko kwestia czasu, kiedy jedna z rodzin spróbuje podkopać pozostałe. Lepiej wrócę do moich źródeł w policji. Przy odrobinie szczęścia uda się zdusić ten powrót przestępczości w zarodku. Hej, Pete, pracuję nad sprawą, która może cię zainteresować.
Wpadką o skorpu?
To coś nowego. Chodzi o gangi Maggi.
O mafię? Myślałem, że wymarli razem ze Swingiem. Dwa razy.
Byli w odwrocie, ale pod nieobecność Fiska i demonów Cosa Nostra wraca do gry.
Uwielbiam, jak jesteś niegrzeczna.
Spokojnie, tygrysie. Wiesz, że federalni zrobili ostatnio nalot na Magię.
Jasne.
Jeden z donów miał jakieś zagubione arcydzieło, obraz Maria, a teraz trzymają go w muzeum na Manhattanie w Moka.
No i?
I moje źródło twierdzi, że jedna z rodzin planuje go ukraść. Dziś w nocy.
To wygląda na coś więcej niż fascynację sztuką. Skoczę do muzeum. MJ, wygląda na to, że twoje źródło miało rację. Mała armia zbirów próbuje się włamać. Nie rozłączaj się, spróbuję się temu przyjrzeć.
Tylko uważaj. Jeśli to Magia, to nie będą odpuszczać.
Dalej, ruchy! Szef chce ten obraz, już powinno nas tu nie być.
Chcesz spróbować? Proszę bardzo!
Jezu, niektórzy zrobią wszystko, żeby nie płacić pełnej ceny za wstęp.
Co ze strażnikami?
Szef kazał zabijać, jeśli będą sprawiać jakieś kłopoty.
Nie patyczkuje się, co?
Było zabrać tableta.
Ci goście muszą się nauczyć doceniać sztukę w godzinach pracy.
A mógłbym oglądać mecz. Sprawdzę to. Okej.
Tylko nie chrap.
Co my niby wiemy o sztuce? Jak mamy stwierdzić, co ma wartość, a co jest gównem?
I wtedy zapomnij o tym w mieście. Szef powiedział, że Maria to klucz do kontrolowania rodzin. Nasz dostęp! Niech mnie ktoś osłania!
Znam część z tych gości. To Federico Freselli i Sal Patrillo.
Należą do rodziny Hammerheada, prawda? Do czego byłaby mu potrzebna Maria? To do niego nie pasuje.
Rozejrzę się. Sprawdź, czy nikt nie dostał się jakoś inaczej. Odezwę się, jak coś znajdę. Główne drzwi nietknięte. Lepiej sprawdzę inne wejścia.
Nie potrafią nawet legalnie zaparkować. Nic. Zaraz, a to co? Ej, a co to? MJ, ktoś zrobił dziurę w świetliku. Zaraz to sprawdzę.
Czyli kiedy ludzie Hammerheada próbowali włamać się od frontu, ktoś inny wślizgnął się przez dach?
Na to wygląda. Nikogo tu nie ma. Pusto. Czy w nocy nie powinni tu stać strażnicy?
Zajrzyj może do budki ochrony przy wejściu. Powinny być tam kamery. Musiały zarejestrować włamywaczy.
Budka ochrony jest zamknięta. Potrzebuję odcisku dłoni.
W środku wywęszymy, co się stało ze strażnikami. Damy radę otworzyć ten zamek?
Ech, nie bez dłoni strażnika.
Właściwie to odcisk dłoni. Jeśli nie znajdziesz strażników, to może uda ci się pobrać odciski z rzeczy, których dotykali.
A, tak, dobry pomysł.
Chętnie podaję pomocną dłoń.
Dobra, gdybym był odciskiem dłoni, to gdzie bym się schował? Mam odcisk dłoni. W sumie to część. Chyba potrzebuję więcej. Dziwne, ochroniarze się rozpłynęli. Okej, to gdzie znajdę więcej części odcisku? Latarka i część odcisku. I jeszcze jedna. Super. Ochroniarze nie zostawiają tak swoich rzeczy, chyba że ktoś ich do tego zmusi. Gdzieś tu na pewno jest jakiś odcisk. Dobra, to powinno wystarczyć, żeby odtworzyć odcisk.
Powinienem móc przekonfigurować skaner, żeby współpracował. Jeśli obejdę czujnik optyczny, będę mógł przesłać dane. Dobra, mam. Przesyłam odciski dłoni. Weszliśmy.
Świetnie. Co widzisz?
Żyją. Wygląda na to, że zostali uśpieni. Żadnych śladów walki. To na pewno nic w stylu Hammerheada.
Skoro nie jego, to kogo? Jest zapis z kamery?
Niech no sprawdzę. Ktoś wyłączył kamerę 5.
To podejrzane.
Poczekaj, włączę ją, żebyśmy sprawdzili, co miała przegapić. Jest skierowana na jeden z obrazów na wystawie.
To musi być Maria.
I nikt jej jeszcze nie ukradł. Muszę się jej przyjrzeć i sprawdzić, czemu ich tak do niej ciągnie.
Maria to znakomity przykład współczesnego impresjonizmu sielankowego. Historia jej kradzieży i odzyskiwań jest niemalże tak intrygująca jak sam obraz.
Dla mnie wygląda całkiem zwyczajnie.
Wygląda. W muzeum znajduje się wiele cenniejszych rzeczy. Więc dlaczego Magia oszalała na punkcie tego obrazu?
Czekaj, MJ, ktoś tu idzie.
Uważajcie! Spider-Man może wciąż tu być. Ach, cholera. Mają tu szkło pancerne. Hej, niech Frank sprowadzi artylerię!
MJ, goście Hammerheada wezwali posiłki, ale jeszcze mnie nie widzieli.
Dobrze, dopilnuj, żeby tak zostało.
Cholerne.
Bądźcie czujni.
Coś się schrzani, zmykam stąd.
Ta cholerna rzeźba. Myślisz, że ta rzeźba jest coś warta?
Szef powiedział, że możemy coś zabrać po przechwyceniu Marii. Nie wcześniej. Nie pytaj, czemu Donowie jej chcą. Chcą i tyle.
Nie podoba mi się to. Zaraz zjawią się gliny.
Mamy robotę do wykonania w budowie, więc rusz! Nigdzie nie widzę Spidermana.
Dostaliśmy cynk. To znaczy, że tu był. Może zwiał, a może został na miejscu. Uważajcie. Co to było? Złapać. Coś pójdzie nie tak, to zmykam.
Rozumiem. Ale jak szef uzna cię za tchórza, będziesz mieć większe problemy niż Ciupa. Pamiętasz Fabiana? Nie przeżył.
Nasz dostał! Pajęczyny, bądźcie ostrożni! Niech mnie ktoś osłania!
Coś tam jest!
Odpocznij sobie.
Co tu jest grane?
Zaraz będą gliny.
Chrzanić to! Zgarniamy cokolwiek i spadamy.
Świetnie, teraz kradną inne eksponaty. Muszę ich zatrzymać, nim uciekną. Wyjść mogą tylko jedną drogą, tą, którą się tu dostali.
Odwróćcie jego uwagę! Już prawie wyszedłem!
Nie, ucieka mi!
Bez przerwy skacze!
Trzeba było kupić pamiątkę.
Prowadźcie go na ziemię!
Szef przesyła pozdrowienia!
Na glebę z nim!
Na górze!
Przestaje mi się to podobać! Odwróćcie jego uwagę! Już prawie wyszedłem!
Może chcesz nagrodę pocieszenia? Wyślę ci do pierdla plakat tego eksponatu.
Wystarczy, jak
To wygląda na coś drogiego.
Lepiej uciekaj!
Uśmiechnij się, może w kiciu będą lekcje sztuki.
To coś powędruje ze mną.
Już prawie!
Muszę dotrzeć do wyjścia i odciąć ich. Mam go.
Już po tobie!
Odwróćcie jego uwagę! Już prawie wyszedłem!
Nie, ucieka mi!
Szef chce jego głowy!
Dobry gust, marne wybory życiowe.
Pete, jesteś tam? W porządku?
Ta, chyba wszyscy leżą. Tylko zrobił się artystyczny bałagan.
A co z Marią? Może tylko chcieli odwrócić uwagę.
Też o tym pomyślałem. Zaraz tam wrócę. Miejmy nadzieję, że szkło wytrzymało. Osłona jest nienaruszona i pancerna. Trudno będzie się teraz zbliżyć do Marii.
Czyli zadanie wykonane.
Mam nadzieję. Słuchaj, oddzwonię do ciebie za chwilkę.
Dlaczego? Co się dzieje?
Dobrze wyglądasz. Ćwiczyłeś?
Nie. Znaczy, no wiesz, trochę.
To bujasz się teraz sam, czy wróciłeś do ex?
Zadajesz dużo pytań.
Jestem ciekawa.
Jak każdy kot, co? Lepiej mi powiedz, dlaczego tu jesteś.
Czekałam na odpowiedni moment. Popatrz tam.
Rakiety? Kto wpada do muzeum z rakietami?
Nigdy nie poznałeś Hammerheada? To jeszcze nie koniec, przystojniaku.
Nie pozwólcie mu się położyć! Spróbuj tego na mnie!
Nie wchodź.
Przestań się wygłupiać! Lepiej uciekaj! To nic w porównaniu z tym, co zrobi ci szef!
Fajne masz sztuczki.
W przeciwieństwie do ciebie. Przestaniesz kraść dzieła sztuki?
Dzieła sztuki mnie nie obchodzą.
Co ty wyprawiasz?
Zaraz będzie draka.
Tylko nie to. Co to? Gdzie się podziała?
Peter, wszystko w porządku?
Sorry, MJ, ja odświeżałem starą znajomość.
Z kim?
Z kłopotami.
Czyli to była Black Cat i to ona dostała się przez dach. Pracowała z ludźmi Hammerheada?
Tak, pewnie obserwowała mnie przez cały czas, kiedy tu byłem.
Tylko powiedz mi, że nie uciekła z Marią.
Nie uciekła.
Dobrze.
Rozwaliła obraz i ukradła dysk, który był ukryty w ramie.
Co?
Sorry. Jak myślisz, co było na dysku?
Dobre pytanie. Spróbuję się wywiedzieć.
A ja chyba zacznę tropić kocie odciski.
Do wszystkich odebraliśmy zgłoszenie o eksplozji w okolicy Times Square i Bryant.
Eksplozji? Muszę to sprawdzić.